Ale słuchajcie, kto jest fotografem?
Marta!
To jest
Nie, ja mam, ja mam tylko aparat.
Za, za dużo miejsca wolnego.
Janusz, kto robi zdjęcia?
Chodź, chodź, chodź. O tak.
Kto będzie zdjęcie robił?
Grażyna, zrób jeszcze moim aparatem.
Jeszcze raz.
Aha,
Flagi się wietrzą.
Obejmiesz wszystkich? Nie. Wybranym. Nie, w całości. Jedno zdjęcie trzeba. Nie zasłaniać. Nie zasłaniać napisu.
Grażyna, Grażyna, weź jeszcze mój.
Nie udało się. Gdzie to się
Gdzie się pyka?
Krzysiu!
Okej.
Krzysiu!
Tak, Monika będzie miała na Monika.
Mieścimy się na narożach? Mieścimy.
Prawie, że to się doklei to.
Ja specjalnie w środku, żeby nie wycienie.
Wszyscy się uśmiechamy. I wszyscy mówią, Sanok jest the best!
Sanok jest the best!
Jeszcze ty musisz. Jeszcze ty. Monika, da ci konkurencję
Monika, chodź.
Monika, idź, ja ci zrobię. Daj.
Nie, dobrze. Ja dobrze.
Słuchajcie, bo wilka
Klękam. To.
Słuchaj, to jest moja pozycja.
Bo wilka złapie.
Spokojnie, to już nie pierwsza impreza i nie ostatnia.
Jak na grobie tym renesansowym.
Tutaj gość leży jak przy RKM-ie.
A ja jeszcze zrobię tak.
Ale prawie mnie zasłonił.
Zobacz, jakie, jakiego ma małego.
Ale skutecznego!
Skąd pani wie, proszę pani?
Autopsji.
Dobra, dziękujemy.